Witajcie w mojej kuchni. Dzisiaj przygotujemy carbonarę z pulpecikami wieprzowymi i pieprzem. A że dzisiaj mam gości na kolację, więc będzie to potrawa na 4 osoby. A więc zaczynajmy. Od przyprawienia mięsa. Dodajemy łyżeczkę soli, łyżeczkę tymianku, łyżeczkę pieprzu i jedną startą cebulę. Teraz to wszystko musimy wymieszać. Mięso już mamy gotowe. Świeżo przytarty pieprz przesiewamy przez sitko. O, właśnie tak. Całe łupinki nam wtedy zostają. I teraz bierzemy nasze mięso przyprawione i będziemy tworzyć z niego małe takie pulpeciki. Kulamy i wyrzucamy nasz pieprz. I obtaczamy nasze pulpeciki w pieprzu. Pulpeciki wykulane. Zobaczcie, tak ładnie wyglądają. Teraz stawiamy wodę na makaron. Solimy. Woda już nam się zagotowała. Wrzucamy makaron. I czekamy 15 minut. Makaron nam się gotuje. W międzyczasie posiekamy pietruszkę. Dodajemy 3 jajka. Ser parmezan. Małą łyżeczkę soli. Mieszamy. Gotowe. Rozgrzewamy patelnię, dodajemy oliwy i na rozgrzaną patelnię wrzucamy nasze pulpeciki. Mieszamy. Makaron już jest ugotowany i bezpośrednio przekładamy go do pulpecików. Teraz dolewamy tej samej wody z makaronu do patelni. Mieszamy.
Teraz wyłączamy kuchenkę i dodajemy sos. Mieszamy. Zobaczcie, jak się ładnie to wszystko skleiło. Danie już mamy gotowe. Przyłóżmy teraz na talerz. Teraz dodajemy parmezanu. Próbujmy więc. Pulpecika.
Pychota. Jeżeli podobał Wam się mój film, dajcie proszę kciuka i pozdrawiam.